Scenka, kurwa.
O, a wy co, chłopaki, trzymacie się za siurdaka, czy co?
No właśnie, wysz, weszli i wy, wyszli. Weszli, wyszli.
Weszli, weszli, skurwysyny szmat.
Weszli, wyszli.
Yeah.
Tak. Patrzyłem na radar.
Tak.
Mały otworzył.
Ła. Wyszedł, wyszedł, tato, wyszedł. Daj chuja.
On nie plantuje. No. Ach, powinieneś mieć po mnie Polaka, chyba. Nie wiem.
Dziwne, bo nie ma.
No.
Dobra.
Może coś tam go ugrał.
Kurwa, on już jest w sajdzie jebany.
Śpi.
Flashuję.
To jest okno.
No to jest, do kurwy, ty.
osiemdziesiąt jeden.
What the f...
Super.
Jeden w oknie. A W P papa. A W P pipa.
Za wolno.
Dwóch. Takich dwóch jak... Aha, ha.
Małe dwóch. Tak mi się wydaje, że dwóch.
Coś tu ładnie otworzył.
Wycieraczkę napierdolił ten <laughs> zajebut. <laughs> Kurwa. Małe otworzył.
Mama, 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 otwieraj.
Wyszedł.
Jezus, to wszystko obok. Ale ja nie umiem, kurwa, paterna.
No kurwa, macie jaki timing, nie?
Kurwa, czterdzieści H P.
Jednym, nie?
Ja nie wiem, dlaczego ja w ogóle nie ruszyłem myszką, jak robiłem tego spraya.
Yy, przyzwyczajenie z niczego.
Jak to kurwa ładnie określił. Duże.
I okno, kurwa, flashen. O!
Jaki ideał, widziałeś go to?
Rashiren, meinen Widowen. Drzwiren.
No pierdolany.
Się zdziwił jebany. Gryź go! Ruszaj się, ruszaj się. Ajajaj, nie ruszałeś się.
czterdzieści dziewięć dwóch. Jak pewien malarz.
I mu dałem pięćdziesiąt. A nie słyszałem, żeby nawet kurwa ta szyba pękła.
Ogólnie jest błąd w C S-ie taki, że mm, nawet jak się flash nie oślepi, to masz yy, po flashu tak jakby głuchotę tą kurwa.
Ale wiem, ale nie, to on nawet flesza nie rzucił, nic nie rzucił, chłop. Bo ja lubię pompować, nie? Jestem... Znowu rozbił okno.
Rashiren. Double drzwiren. Ale jestem kurwą przy dużych i nad dużymi. Debil. <laughs>
No musiałem poczekać na Kubidzik to
To, to było takie... <laughs>
<laughs> A tutaj...
Jep.
I nade mną. A nie, rampa, sorry.
To był no rampa.
On zeskoczył. Prawa strona rampy. Maiden Alex. Nice, nice, jawol.
Jawol! Jaki pojebany humor dzisiaj jest. Ja lubię grać w takim humorze w C S A. Wtedy mam wyjebane w mecze. O!
Ja to nie widzę ich.
Ale... Ty! Prefire. Po prawej stronie rampy. Rampuszku.
Pobiegł na lewą stronę rampy, wrócił na prawą stronę rampuszku.
O!
O, dzień dobry. Zaspokój się drugą, pójść po pakę, kurwa. Stoi się patrzy. No to on ci nie wyjdzie. Chłop w szoku.
Chłop szok.
Skróć mu smoka. Nie masz psychy.
Yeah. Poczekaj. Bo on będzie mnie widział teraz.
Pop flesza se zrób takiego z dupy.
Będzie słyszał za daleczko.
Albo wsadź se w dupę, to jeszcze lepiej. Na górze musi być.
O!
Patrzy na pakę. <laughs> Chłop w szoku, kurwa.
Chłop w szoku, kurwa, był.
Jakiego?
Ojoj.
I didn't kill him. Po lewej. Oto ten ło. A drugiego nie widział, nie słyszał.
Okno zbite.
Mm. To takie zaskoczenia chciał cię wziąć.
Nie, nie zbite okno, baranie jebany.
Zbite, zbite.
Nie.
O.
Jest tak... No dobra. To dobra. Masz otwarte duże, masz otwarte małe, masz otwarte okno.
No właśnie.
I sam przyszedł.
No.
G G. Easy. O.
<laughs> Tak, tak starzy ludzie, nie? Kurwa, jednym palcem, co to na klawiaturze?
Tak.
G, G, Enter, S.
G G. Z.
O, awans masz. <laughs> To, to, po takim zjebanym meczu, kurwa, masz awans, nie? Monkę. <laughs>
Ja to sobie zrobiłem.
Buforowanie tików?
No jak masz słaby internet, albo masz te głupoty i tam jest ta opcja.
A, że maksymalna akceptowalna przepustowość, tak? Łącza gry.
Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. W ustawieniach gry.
Bufor... A, w celu wyrównania utraty pakietów lub stabilności, tak?
Tak, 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 tak. No, że na jeden albo na dwa.
No dobra, no niech będzie.
Bo ja to sobie ustawiłem i ci powiem, już nie zauważyłem takich rzeczy. Dalej mi się kładą ziomki, yy, jak w nich strzelam, ale nie ma takiej akcji, że już czuję, że...
Eee, co się z tym Polakiem, kurwa, stało? What the shit? What the shit?
Mam smoka.
Mama, mama, mam smoka.
K R T T T T.
Ta, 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 ta. Blisko, long, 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 long.
No gdzie? Kurwa, nie widzisz, że idę na górę?
Na chwilę nie spojrzałem. Ej, Piotrek.
Albo w opuartach. Drugi jest też po ryju z X-em, ale to było piękne.
Albo przyjemnie.
Kurwa mać. Dałem typowi jednemu banie, drugi wszedł na jego miejsce, dostał, kurwa, zginął. <laughs>
W S jeden siedzisz? Dziwnie zginął, kurwa, u mnie za ścianą zginął ogólnie.
Ale tylko tak ociupinku.
No. Chcesz yy, pompę? P? Masz to.
Daj mi chuja. O nie. O! Jak on szybko przebiegł. Jeden nie ma życia. Możesz mu tam... Możesz go zabić. Co chłop robi? Drugi w sajcie. Dobry fla flash na gołębie. Po prawej chyba widziałem ryja, ale nie jestem pewny.
Kany, kurwa.
Tego się nie da niestety skonować. Ma to sens? To niezły moło, kurwa, to, to Biblią. <laughs>
Jakie dziwne smoki idą. Co on strzela, kurwa?
No, a ten przechodzi przez, kurwa, smoki, no. On, ja nie wiem, chuj dziwni są.
Super, kurwa, w aparty jest jeden typ. No za typ.
Site i...
Słuchaj, gdzie?
Site i boxy.
Niebieski.
Nie mogę, kurwa, nie mogę.
Co to za kurwa był nade za osiemdziesiąt? Ja pierdolę. No Jezu, na pełnym flashu, kurwa, super. Kurwa cię bierze.
Idealny moment na kusnięcie, kurwa, no.
No.
Ty w jednym, nie dałem mu... Słuchaj, nie dałem, nie rzuciłem żadnego nejda, nie? Nic nie rzuciłem. Miałem tylko digla. Daję trzy w jednym.
Super, kurwa, super. Na balkonie. I box. Balkon nie ma życia totalnie. I za defaultem. No niemożliwe, kurwa, no.
dwadzieścia osiem w jednym tylko typ dostaje, no ja nie wiem. Panie Barty.
Bardziej będziesz jadł to krzesło?